Hejo!
Cześć.
E, nagrywamy dzisiaj kolejnego vloga, tym razem będzie on e, z przyjazdu małej alpaki. Właśnie wybieramy się w taką mini podróż, bo w sumie jest niedaleko.
Tak, trzydzieści kilometrów około.
Tak, odbieramy e, małą alpakę, już nawet mamy wymyślone imię, no ale to opowiemy o wszystkim chyba później, więc zapraszamy do oglądania. Musimy doprowadzić auto do <laughs> użytku, bo padał taki marznący deszcz i po prostu cała szyba i całe auto w sumie jest w takim lodzie. Już mamy kruszynkę.
Dobra, biorę ją.
Słodziutka.
Panienka.
Pierwsze zapoznanie. Nie jest tak do końca biała, ma taką plameczkę rudą na, na grzbiecie, więc fajnie, bo będzie się odróżniać od migotki, jak urośnie.
No?
Więc będzie, no, bo będą podobne, ale wiesz, inne przez tą plamkę. Super! No, łączenie alpak jest ogólnie dość łatwym zadaniem. <laughs> Taka malutka jesteś przy nich.
Ale grubiutka jest.
Tak, śliczna.
Nie jest taka, no.
Więc misja zakończona sukcesem. Mała już jest z nami. Teraz może na zewnątrz się wygonimy, to zobaczymy, jak będą sobie biegać. Wyglądacie jak mama z córką. Miguś, masz koleżankę podobną do siebie. I to jeszcze jesteście wszystkie we trzy dziewczyny po tym samym tacie, bo właśnie te trzy alpaczki, co mamy dziewczyny, to są po, z jednej hodowli po prostu wzięte, więc, więc tak to wygląda. Ale śliczna, taka puchaciutka, malutka.
Stoją w kolejce.
Tak się prezentuje nasze całe stado. Słodziutka jesteś, taka mała. <laughs> Widać tą plameczkę tutaj, jaką ma słodziutką, taką rudą właśnie, więc fajnie, bo będzie można ją od Migusi odróżnić. Chociaż wiadomo, że my odróżnimy, tylko tak jak ktoś do nas będzie przyjeżdżał, to będzie widział różnicę, że po prostu są we dwie, a inne.
Nie psuj. Nie psuj, Beniu.
Taka słodka, jeszcze się troszkę, troszkę się boisz. Co? A ty co? Ty, łobuz.
Beniu. Beniu, chodź, chodź, Beniu. Beniu, chodź. Beniu.
No ale no.
Także już ją szybciutko zaakceptowały, więc poszło bardzo sprawnie.
No od początku ona taka biła się.
Tak jakoś migusia do niej
Taka chuda była ta plamka, tak to już nie ma różnicy nawet.
się przykleiła i tak jakoś za nią chodzi jak za mamą.
Mhm.
Więc fajnie.
Tak, ja no jakby.
Śliczna, taka puchaciutka jest. No, taka jesteś puchata, jak taki kłębuszek. <laughs>
To się fajnie to.
No.
Fajnie to.
Malutki pieszczoch. No a nie wiem, czy już wspominałam o imieniu. Będzie miała na imię Masza. Także mamy Migotka, Mufinka i Masza. Właśnie idziemy teraz do koników, ale tu już się odbywa jazda konna. Super! Super! Super!
Stój, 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 zaraz, zaraz pójdzie, zaraz. Tak. Tak, czekaj, czekaj, nie denerwuj się, nie denerwuj. Nie denerwuj, już
Ona się denerwuje, bo jest jedzenie teraz.
Już odpinam. Już odpinam. Tak.
Wszystko naraz.
Dobrze, dobrze, to jest.
Już odpinam.
Co to spadło z tego? To nie jest coś.
Aha, odpadłem. E, tam było takie, taka klapka.
No i możesz iść do boksiku.
Chodź, myszko, myszko, chodź. Chodź.
<laughs> Jedzonko. Co tam chrupiesz?
To może to tylko przyjdziemy.
Pokaż, co tam chrupiesz.
No nie jest.
Pokażesz? O, takie przysmaki.
Mało
Jedz, nie przeszkadzam ci. Jeśli chodzi o żywienie naszych koni, no to tak, dostają musli. E, tutaj jest pasza, jęczmień, tutaj w worku jeszcze mamy owies. E, tam są zioła, tutaj marchewka. <laughs> Leży już w sumie niewiele zostało, bo codziennie też praktycznie dostałem jako przysmak. E, I tutaj kupiliśmy wczoraj taki do grzywy i do ogona spray, więc będziemy testować. Są buziaki. Po obiedzie koniki znowu idą na pastwisko i będą dalej hasać, aż pewnie gdzieś do wieczora.
Chodź, Diwa.
Chodź, Diwa!
Diwa, chodź. Chodź, Diwa, chodź. Chodź, Diwa, chodź.
No, bio, idziemy na pole.
Diwa, chodź.
Na polko trzeba iść.
<laughs> Jak robi buźką.
Na polko. Jej.
Diwa się zastanawia jak zwykle, czy wyjść, czy może jednak zostać? Ona nigdy nie wie.
To tu jest Shakira pewnie.
Chodź, Diwa!
Przyspieszasz się.
Jak, chodź.
Hello!
Pokażemy jego czuły punkt, <laughs> który jest tutaj. O! <laughs>
Pokaż tę wargę. Pokaż.
Tu jest czuły punkt Hildago. <laughs>
Kruszynka.
Jakie miny stroi.
No to już przesada, co nie?
Pieszczochu. Pieszczochu.
To, dobra, tak. Tulimy. Pod spodem nie fajnie? O!
Tu jest też czuły punkt. Tam też się podoba. <laughs>
Tutaj.
Podoba się, podoba, aż <laughs> normalnie wargę marszczy.
A fajne ma te wąsy.
No, no, super ma. Jeszcze mu urosną. On nie odstępuje na krok człowieka. To jest największy pieszczoch u nas. Chodź, Hildago, chodź. Wpadliśmy jeszcze zobaczyć, co tam słychać u alpaczek. Ale jak widać, tutaj jest turbo spokój i przyjacielski klimat, co nie? Przyjacielski klimat? <laughs> Tak. Szefowa tam z tyłu.
O, patrz, sianko muci. <laughs>
No. No czekaj, no nie pokażę. Ty to musisz być w centrum uwagi. Masz parcie na szkło? Co? Nie pokażesz, Niuni? Pokaż się, maluchu. Bo wszyscy się pchają, tylko nie to, co trzeba. No pokaż się. <laughs> O, jest słodziak. Jest słodziaczek mały.
Leżą to będzie.
Hej. Halo. Pokażcie się. Malutka, jak widać, szybciutko się odnalazła tutaj u nas, wśród alpak, także jesteśmy mega zadowoleni, bo to zawsze jest jakiś stres, jak się przywozi nowe zwierzątko i wpuszcza na, na stado, jak one po prostu się tutaj przyjmą i tak dalej. Ale jak widać, u alpak to jest bezproblemowe. Wiadomo, tak na przykład jak u koni, no to one się tam trochę na początku przeganiają i tak dalej. A tutaj wpuściliśmy tego malucha, no i no i nie wiem, można zobaczyć, że o, <laughs> że jest od razu wszystko super. Więc nie ma żadnych problemów, jeśli o to chodzi. Jest słodka w ogóle, taka malutka jeszcze. Taki dzidziuś. No, słodziak. Na maksa. <laughs> Jak patrzy tymi oczkami. Także wszystko jest super. Idziemy odwiedzić malucha.
<laughs> Już coraz większa jesteś, no cześć! Cześć, skarbie! Także u małej wszystko ok. Tutaj jest dumny tata, ale ty nie możesz tam jeszcze do nich wejść. Patrz, jakiego masz dzidziusia ładnego. Cudna jest, ale te oczy... Nie, nie, Albert, nie wolno. Tutaj dziecko trzeba zostawić w spokoju. Jest jeszcze malutkie. Tak. Nie wolno zaczepiać takiego bambisia, małego bambisia. Tak. Cudna. Cudna jesteś, cukiereczku. Taka mięciutka. Żałujcie, że nie możecie dotknąć tego futerka mięciutkiego. <laughs> Dzisiaj to ty masz jeden dzień i już jesteś taka skoczna. Tak normalnie by chciała brykać, że masakra. Jestem w szoku, jakie to potrafi być, nie wiem, silne zwierzątko. No ale wydaje mi się, że jak po prostu zwierzątko jest zdrowe, no to tak powinno właśnie to wyglądać, że od razu jest chętne na, na wybryki. No nie? Chodź tutaj, niu, niu. O, i brykać. Ja tak cały czas podskakuję. Patrzy na mamę, czy się nie złości. I dalej podskakuje. No, tak jesteś rozbrykana, maluchu. Taka śliczna dziewczynka. No, co byś chciała ode mnie tu? Normalnie słodziak. Dzisiaj tak lepiej ją widać, bo wczoraj jak nagrywałam, no to było od razu po urodzeniu, był już wieczór, więc ciemno. A dzisiaj tak wygląda. W takim normalnym już świetle. Malutka doi mleczko od mamy. Napiłaś się mleka, dobre? Chyba smakuje, co? <laughs> Chyba smakuje i w ogóle jest okej, bo masz tyle energii. No tutaj nie ma mleka, musisz trochę zmienić. Trochę w tył iść. O, tak, super. Super. Świetnie sobie radzisz. A i już doi mleczko. Dobra. Zostawiam je w spokoju, niech odpoczywają. Przyszłam zobaczyć, czy jest wszystko ok. To w sumie chodzimy tak co jakiś czas, po prostu sprawdzić, żeby niczego nie przeoczyć, ale mała jest mega silna, także jesteśmy spokojni.
To czyściutkie, zobacz.
Tam. A tutaj mama z córeczką odpoczywają. Także mała rośnie sobie powoli z każdym dniem. <laughs> Troszkę się zmienia, ale wiadomo. A jest super. Silna baba.
Albert, to twoje dziecko? Albert. Chyba nie. Piękny ocyska masz, tak? Piękne. A jest ciekawska jest, co nie? Ciekawska. Ciekawska, tak. Ciekawski gadzik, tak? Tak. Noski, noski. Oho, ho. Tak, jest moczuś piękny, tak. Tak. Mua. A jaki buziak ładny. Oho, ho, ho.
No i brykać.
Jeszcze parę dni i weźmiemy ją na pole.
O, patrz.
No. Już świrek.
Pełna energii.
Ale szybko rośnie, mi się też urosła trochę.
To trochę na pewno.
O, o, już tam się pchać.
No.
No, to mamusi.
Ale masz oczka.
Do mamusi. <laughs> Do mamusi proszę iść, do cycka.
Słoneczko przyświeciło u nas, więc zrobiło się całkiem fajnie. Też jest ciepło dzisiaj, więc fajnie udał się ten dzień na wprowadzenie nowej alpaki do stada. Można było je wypuścić na zewnątrz. <laughs> No tak! Na zewnątrz można było wypuścić, więc to od razu jakoś się polubiły. Także super. No od razu. No, Karmel. Karmel, chcę pokazać twoją koleżankę. A nie ciebie w tym momencie, okej?
To jest lama, co z jeleniami latał.
Tak, to był dzikus. Jak przywieźliśmy, to nie dała do siebie podejść.
Tak. Pojechaliśmy ją zakupić i w sześć osób, w sześć osób i ty nam pomagałaś, żeby załadować w ogóle ją na przyczepę. Razem z babcią oczywiście.
A teraz jest z ręki.
No co, już nie zjesz po Ewie? Już niedobre?
Dzisiaj to na tyle. Dziękujemy bardzo za oglądanie.
Zostawcie suba, łapkę w górę i do następnego.
Pa!
Hej!